Największa wada azalii? No pewnie to, że zrzucają liście na zimę. A co jeśli by mieć taką odmianę azalii, która nie zrzuca liści na zimę? Porozmawiajmy o azaliach japońskich. Azalia japońska brzmi dosyć dziwnie, ponieważ bliżej jej do różanecznika. To dlatego, że nie zrzuca liści na zimę. Dodatkowo te liście są mięsiste i rzeczywiście bardziej przypominają różanecznika niżeli azalię. Dodatkowo, co łączy je z tamtymi roślinami? Piękne kwitnienie, gęste. Cała roślina jest pokryta wiosną w kwiecie. Te kwiaty mają różne kolory. Od żółtego, pomarańczowego, różowego, fioletowego do białego jest odmian multum, od mniejszych do większych. No i tutaj zostańmy, bo azalie japońskie inaczej nazywane są azaliami miniaturowymi. Zazwyczaj dorastają do pół metra, 80 centymetrów, maksymalnie gdzieś tam do 1,5 metra, jeżeli Wam się uda wyhodować jakiegoś giganta z jakiejś wyższej odmiany, ale to naprawdę raczej ewenement niż standard. Porównując to do różaneczników czy azalii, to jest dosyć mikry wynik, dlatego to od Was zależy, czy to dla Was plus, czy wada. Do mniejszych ogrodów, czy do pojemników, bo tutaj też świetnie się spisze, jest to na pewno zaleta. Natomiast jeżeli chcecie duży krzew, który pięknie będzie komponował się, będzie taką wisienką na torcie waszego ogrodu, to celowałbym bardziej w różanecznika albo azalię wielkokwiatową, niżeli azalię japońską. Dodatkowo te kwiaty dosyć długo kwitną, co niestety odbija się na jednej rzeczy, bo przechodzimy powoli do wad, a mianowicie na tym, że to zdecydowanie mniejsze kwiaty niżeli standardowej azalii czy różanecznika. Zdecydowanie, bo nawet 2, 3, a może nawet czterokrotnie mniejsze od standardowego kwiatu. Są to bardzo piękne kwiaty, pokrywając całą roślinę, ale mniejsze. Jeżeli szukacie gigantycznych kwiatów, to niestety azalie japońskie raczej nie są dla Was. Z wad, a raczej cech, to reszta pozostaje podobna jak u azalii. Dobra gleba, półcień, kwaśna, no osłonięta od wiatru, no i niestety walka z opuchlakami i ślimakami, ponieważ ślimaczki lubią podgryzać listki. Czy jest to roślina idealna? Na pewno nie. Czy jest to piękna roślina? Na pewno tak. Czy jest to roślina dla Was? Myślę, że tak i nawet dla początkujących ogrodników może być to świetne rozwiązanie, żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć, czy już jesteśmy na poziomie, gdzie potrafimy opanować azalię, różanecznika, czy właśnie azalię japońską. Azalia japońska nie należy do najłatwiejszych roślin w uprawie, ale na pewno każdy jest w stanie sobie z nią poradzić, jeśli damy jej kwaśną glebę, półcieniste miejsce, osłonięte od wiatru i troszeczkę będziemy jej się przyglądać, czy nic się jej nie dzieje. W 100% myślę, że będzie w porządku. W porządku będzie też, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał i zapiszecie się do naszego newslettera, link pierwszy w opisie, gdzie co tydzień staramy dawać się Wam garść wiedzy ogrodniczej i warto się tam zapisać. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia.